No, a my dzisiaj popołudnie spędzamy na rowerkach, tak, Miki? Boberek, synek. Ciśniemy? No to lecaj. Cyk, jaka ładna pogoda. No, Boberek, jedziesz? Zrobimy, no jedź, przejeżdżaj, przejeżdżaj, szybko. Tam, tam jest, tam. Jakie twoje są wrażenia?
Dobra.
Trochę zimno?
Wiesz, że nagrywasz moim telefonem.
Tak. No.
Trochę zimno.
Będzie dobrze. Pogoda ładna. Piękna. I oto kolarz. Pyk. Jesteśmy już w parku, w naszym zoo. I zaczynamy swoje zwiedzanie i eksplorację terenu. Takim właśnie tutaj klimacie troszeczkę. Jak Boberek?
Dobrze.
No. Trochę się dotlenisz przed obiadkiem?
Co?
Nie? Mama będzie zadowolona pewnie na pewno, że znowu przytaktaliśmy rowery.
Co? Na pewno.
Mamy tutaj zoo. Co? Dobra. Tak. No i mamy tutaj jeszcze pierwszy taki mały postój. Odwiedziliśmy sobie zoo. To znaczy wejście w zoo. Nie zamierzamy dzisiaj tam wchodzić, bo idziemy dalej na rowerkach. A ty jak się czujesz, młody człowieku?
Dobrze.
Na co mam mieć kasę?
Co?
Ten młody człowiek już oczywiście wymyślił jakieś dziwactwa.
Co?
Mówię, że już coś wymyśliłeś.
Co? No?
Co wymyśliłeś? No i co to znaczy? Nie mam, nie mieć pieniędzy.
Jak? Jak mieć? Dawać.
Ale co ty chcesz tutaj? Nic nie ma.
Już? Już?
Wybrać które chcesz? Pokaż, które chcesz. Gorąca czekolada?
Mhm.
Proszę bardzo. Klasik? Duża porcja?
Co to jest, to to jest.
To?
Mhm.
To był kiedyś Luna Park. Teraz jest też taki.
Odcinek na YouTube?
No. Coś tam zmontujemy może z tego. No coś tam ktoś jest, no. Jest nasz też. Tutaj taki mały pump park, skate park. Jeszcze raz? No. Dawaj, podjeżdżamy na to? Dokładnie. Tor rowerowy. Pump track.
Idziemy pod prąd.
No. Cyk.
Weź mi obniż siodełko, tata.
No co ty nie potrafisz sobie obniżyć siodełka? Chłopie. Ciach. Ale wszystko jest zaśnieżone. Super. Tylko Michał, trzeba będzie uważać, bo jest na pewno ślisko.
Czekaj, przejdę się, zobaczę.
Przejedź, nie, przejedź się, tylko po prostu się przejedź. Nie tam nie podskakuj, tylko przejedź.
Dobra. Chciałeś.
No to dawaj, ja cię nakręcę. <laughs> Może się coś tam wywrócisz czy coś.
Jak się wypieszę, to nie moja wina, okej?
Jak się wywrócisz, trudno. No. Jest ok? No to dobrze, jedź.
No i tak to właśnie jest. Takie mamy dzisiaj popołudnie w parku. Super pogoda, troszkę pada, ale nie jest za zimno, nie jest nieprzyjemnie, jest bardzo przyjemnie, bym nawet powiedział. O, młody już próbuje. Sprawdza, czy nawierzchnia jest dobra. To wszystko jest generalnie asfaltowe, jak nie ma śniegu, ale teraz też warto odwiedzić taki pump track.
Tak normalnie.
No i super. Dawaj. Normalnie? No to jedziemy, pojeździmy trochę.
No. Nie, nie mogę.
No dobra, to jedź. Ojej, ja się zmachałem, powiem ci.
Serio?
Serio? No, młody zaliczył glebę. A, mówiłem, ślisko. Ale dobrze, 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 na miękkim przynajmniej. No tak to przynajmniej nic się mu nie stało. A prawdziwy kolarz górski musi zaliczyć nie jedną glebę, nie jedno kolano musi być starte, żeby po prostu się nauczyć. Nie są takie ekstremalne rzeczy tutaj, co można robić na tym pump tracku, więc nic się takiego strasznego tutaj nie powinno wydarzyć. Jeszcze raz?
Jechać możemy.
Już? Się zmęczyłeś?
Nie, to to. Pić mi się chce.
Dobra, to jedziemy kupić picie. Ło.
No do domu pojedziemy.
I do domku?
Do domu.
Dobra. Jak sobie pan życzy. Bo. Najpiękniejszy dźwięk koła. No i jak się czujesz? Jedziemy już do domu. Można powiedzieć ostatnia prosta. I będziemy w domu. Chociaż jeszcze przejedziemy przez górkę, na której młodego nauczyłem jeździć. Jako ojciec, który jakby nie było, patrzy na innych również. I widziałem, jak ci ojcowie albo matki męczą się z tymi dziećmi na takich małych rowerkach. I <clears throat> powiedziałem sobie tak, nie, mój młody nie będzie jeździł na trzech kółkach. Ja za bardzo mi kręgosłup na to boli.
Auto jedzie.
No i właśnie, patrząc na tych rodziców, co tak biegają za tymi dziećmi, a te dzieciaki na tych małych rowerkach, na trzech kółkach z jakimś patykiem, nie powiem w czym, stwierdziłem, prosto, prosto, stwierdziłem, że nie, tak to się nie będziemy bawić.
Prosto. Nie lewo.
Prosto, prosto. Mój młody uczył się jeździć, no, 45 minut na dwóch kółkach. Po prostu go wsadziłem na rower, powiedziałem tak. Zobaczyłem te kółeczka trzy, co były. I stwierdziłem, że tak to nie może być. Jedno odpadło po 10 minutach. Mnie już kręgosłup bolało, to było do mnie już pod rękach, bieganie. Ten płacz. Ten płacze, że się przewraca. Ja się denerwuję, że już chcę do domu. <laughs> I w ogóle masakra. Więc stwierdziłem, że tak, wyrwałem te dwa kółka. I mówię tak, idziemy na górkę. Mówię, zobacz, tu jest trawnik. Popatrz w dół, mówię, fajnie? Mówi, fajnie. No to jedziesz.
Kiedy skręcamy?
Za chwilę, to mówię, jedziesz. Jak będzie koniec, będziesz zwalniał, to zeskakuj z roweru. A jak nie, to się przewracaj na trawę, nic ci się nie stanie. Tak było?
Ale ja.
Tak było, jak się uczyłeś jeździć? Jak cię spuściłem z górki?
Co?
Pamiętasz, jak cię spuściłem z górki? Pierwszy raz jak jeździłeś, jak się uczyłeś na dwóch kółkach jeździć?
Co?
No?
Ale o co chodzi?
Jak się uczyłeś jeździć na rowerze, na dwóch kółkach? Pamiętasz, jak na górkę pojechaliśmy i puściłem cię z górki? Co?
To jest pizza.
No, puściłem cię z górki. Na pazurki.
Co?
No. I się przewróciłeś na końcu.
No nie wiem.
O, nawet nie pamiętam. Dobra, nieważne.
A, pamiętam.
No i tak. Najpierw się nauczył z górki zjeżdżać, za każdym razem się wywalał.
Kiedy skręcamy?
Później po jakichś 30 minutach zaczął jeździć prosto już. I zasada jest bardzo prosta. Trzeba bardzo mocno rozpędzić rower, żeby on po prostu się nie wywracał.
Tato.
No dobra, już się dokończę.
Skręcamy.
Nasz kościółek, pierwszy taki mały plac zabaw, który młody zaliczał.
Cyk. Chodź, chodź. Boberek. Nie ociągaj się tak. Taki wstyd na osiedlu. No, wywróciłeś się na prostej drodze. To to było. <laughs> Jak taki te... No wstyd, misiu, no. No co zrobić, no dobra, niech ci będzie. <laughs> O jest. Zdrowienie dla wszystkich.